Dzień dobry, Justyna Mazurek-Schramm, Fundacja Kultury Irlandzkiej. Witam bardzo serdecznie słuchaczy Kolorowego Uniwersytetu w siedzibie fundacji przy ulicy Kramarskiej w Poznaniu. Zapraszam na krótkie spotkanie z irlandzkimi ciekawostkami świątecznymi. Myślę, że podstawową różnicą pomiędzy tym, w jaki sposób my świętujemy Boże Narodzenie, a Irlandczycy jest to, że dla nich najważniejszy jest 25 grudnia. 24 grudnia spotykają się z przyjaciółmi, wręczają sobie prezenty, składają życzenia, ale nie jest to dzień świąteczny. Tym właściwym dniem jest 25 grudnia, czyli samo Boże Narodzenie. Wtedy spotykają się z rodziną przy bożonarodzeniowym stole, na którym pojawia się bardzo dużo pysznych rzeczy. Najważniejszym daniem jest pieczony indyk lub też może pojawić się gęś. Różnego rodzaju mięsa pieczone w świątecznych zapachach, goździkach, cynamonie, gałce muszkatałowej, mince pie, czyli specjalne babeczki wypełnione mięsem i warzywami, ziemniaki w każdej możliwej postaci, brukselka, różnego rodzaju warzywa, również ryby i owoce morza. No, Irlandia jest wyspą, więc to jest jakby oczywisty dodatek do świątecznego posiłku. Jeżeli chodzi o rzeczy słodkie, to pojawić się musi tort świąteczny i oczywiście Christmas pudding, czyli ciasto, które jest przygotowywane na wiele tygodni wcześniej. Jest ono gotowane na parze i przed podaniem polane odrobiną alkoholu i podpalone. I taki płonący Christmas pudding wnosi się właśnie na bożonarodzeniowy stół. Pojawiają się też pierniczki, więc tutaj taki mamy element wspólny. W Irlandii spotkać się możemy z kilkoma ciekawostkami świątecznymi, które mogą nas trochę zaskoczyć. Myślę, że najbardziej oryginalnym jest tak zwany Wren Day, czyli Dzień Strzyżyka, który obchodzony jest 26 grudnia, ale tylko i wyłącznie na zachodzie wyspy i też nie we wszystkich miejscowościach, nie we wszystkich wioskach, a tylko niektórych. Wygląda to w praktyce w ten sposób, że chłopcy i mężczyźni zakładają specjalne przebrania. Zrobione są one ze słomy i suszonej trawy. Wyglądają trochę jak takie chochoły, którymi się owija rośliny na zimę. Zakładają na głowy czapki, które mają przypominać tego strzyżyka z jakimiś dowiązanymi wstążeczkami. I w takim rozśpiewanym, roztańczonym korwodzie idą przez ulice miasteczek, wsi, występując, zatrzymując się przed domami, oczekując jakiegoś świątecznego poczęstunku w nagrodę za swój występ. Przy okazji zbiera się też pieniądze na jakiś wybrany wcześniej cel charytatywny.
No skąd to się wzięło w ogóle? To tutaj Irlandczycy mają kilka wytłumaczeń. Co ciekawe, spotkać się z tą tradycją możemy też na terenie Bretanii. Takie najprostsze wytłumaczenie zmusza nas do cofnięcia się mocno w czasie, aż do czasów Celtów, czyli takich bezpośrednich przodków Irlandczyków, dla których strzyżyk był symbolem zimy. To był ptak, który w Irlandii cały czas śpiewał, nawet wtedy, kiedy było ponuro, zimno i ciemno. I dla Celtów takim momentem przełomowym w zimie było dzień przesilenia zimowego. Oni wierzyli, że od tego momentu już będzie lepiej, już ta zima zacznie sobie odchodzić, już będzie coraz bliżej wiosny. I żeby przyspieszyć to przyjście wiosny, trzeba było przegnać zimę, czyli przegnać symbol tej zimy, czyli tego właśnie strzyżyka różnymi magicznymi ceremoniami i stąd właśnie miał pozostać ten taki roztańczony, hałaśliwy pochód, który przeganiał zimę. Na wschodzie wyspy 25 grudnia, dokładnie rankiem 25 grudnia, czyli w sam dzień Bożego Narodzenia, Irlandczycy i Irlandki, którzy mają odporność na zimną temperaturę wody, idą się kąpać w Morzu Irlandzkim, a dokładnie skakać do tego morza ze skały Forty Foot, która znajduje się niedaleko stolicy Zielonej Wyspy. Temperatura Morza Irlandzkiego to jest wtedy tak około 10 stopni, temperatura powietrza jakieś 4 do 8, więc za ciepło nie jest. Morsowanie jest bardzo popularne w Polsce również, w Irlandii też, więc kluby morsów się zbierają razem, czasami są ubrani w jakieś świąteczne stroje kąpielowe, mają czapki świąteczne na głowach. No i przy okazji też zbierają pieniądze na cele charytatywne. Irlandczycy kochają konie, więc jest też tradycja związana z wyścigami konnymi dokładnie. 26 grudnia jest też Dzień Świętego Stefana, patrona koni, i wtedy pod Dublinem na torze Leopardstown odbywa się bardzo ważna świąteczna gonitwa, która potrafi przyciągnąć do 30 tysięcy widzów. Cały dochód z tej gonitwy przeznaczany jest na potrzebujących. Druga, co ciekawe, taka świąteczna gonitwa odbywa się w poniedziałek wielkanocny. Bardzo ładną i starą tradycją, ale już troszkę odchodzącą w zapomnienie, jest stawianie zapalonej świecy w oknie domu w Wigilię Bożego Narodzenia. I tutaj Irlandczycy tłumaczą to takim zabiegiem bardzo praktycznym, bo podróżowanie kiedyś było trochę bardziej utrudnione niż dzisiaj. Nie było samochodów, autobusów, pociągów, samolotów, więc pozostawały tylko nogi, koń lub jakiś wóz. I Irlandczycy, by zdążyć na święta, by zdążyć być z rodziną 25 grudnia, ruszali w podróż dzień wcześniej. I jeżeli taki strudzony wędrowiec w oknie domu zobaczył zapaloną świecę, to wiedział, że jest to zaproszenie, że może do tego domu wejść, na stole będzie przygotowany jakiś prosty posiłek, będzie mógł coś zjeść, odpocząć i ruszyć w dalszą podróż. Zobaczcie, że to jest bardzo podobny zwyczaj do tego, który mamy w czasie naszej Wigilii, stawiania dodatkowego nakrycia na stole na wypadek jakiegoś właśnie nieoczekiwanego gościa.
I tą tradycję światła w oknie wykorzystała prezydent Irlandii Mary Robinson, umieszczając za czasów swojej kadencji zapaloną lampę w jednym z okien Pałacu Prezydenckiego, który znajduje się w parku Phoenix w Dublinie. Ta lampa w oknie miała być taką symboliczną latarnią morską dla wszystkich Irlandczyków rozrzuconych po całym świecie, by odnaleźli drogę do domu. Takim światłem, takim symbolem, że Irlandia o nich nie zapomina. To zostało podtrzymane przez następną panią prezydent Mary McAleese, przez obecnego prezydenta Michaela D. Higginsa, więc jak pojedziecie kiedyś do Dublina, to wybierzcie się koniecznie wieczorem pod Pałac Prezydencki Phoenix Park i zobaczcie właśnie tą zapaloną lampę. Zwyczajem, który trochę traktowany jest z przymrużeniem oka już teraz i odchodzi w zapomnienie, jest Little Christmas, czyli Małe Boże Narodzenie, które odbywało się kiedyś 6 stycznia. W ten dzień panie wychodziły z domów, miały spędzić cały dzień poza domem, pójść sobie z koleżankami do kina, na jakieś jedzenie, pochodzić po sklepach, na nie cały dzień nie miało być ich w domu, miał wrócić dopiero wieczorem. Natomiast zadaniem panów było posprzątanie domu po świętach, zdjęcie dekoracji, rozebranie choinki, zapakowanie wszystkiego do pudeł, tak żeby dom był gotowy na powrót kobiet. Wspomniałam, że dzisiaj trochę jest to traktowane z przymrużeniem oka, bo też na całe szczęście trochę nam się pozmieniało i panowie w domach dużo pomagają, więc Irlandki traktują to bardziej, bardziej jako taką zabawną tradycję, która nie jest już koniecznie bardzo ważna. Coś, co daje Irlandczykom już taki sygnał, że zbliżają się święta, to jest taki specjalny program, który pojawia się co roku w irlandzkiej telewizji i nazywa się Late Late Toy Show. Ten program jest emitowany od 1975 roku i dowodzenie w nim przejmują dzieci. Występują, śpiewają, tańczą, opowiadają o swoich ulubionych zabawkach. Najczęściej są to zabawki wykonywane przez jakichś irlandzkich projektantów na terenie Zielonej Wyspy. Opowiadają o swoich książkach napisanych przez irlandzkich autorów. Mogą też prosić o spełnienie życzenia, na przykład poznania kapitana drużyny rugby Irlandii albo jakiejś znanej osoby. W zeszłym roku w tym programie wystąpił na przykład Ed Sheeran. Cały dochód z tego programu w czasie trwania jego emisji jest też przeznaczany na potrzebujących. W tym roku to już jest ponad 3 miliony euro, które udało się zebrać w ciągu dobrych kilku godzin.
No to jest coś, co może trudno nam zrozumieć, że wszyscy mogą siedzieć przed telewizorami przez 3-4 godziny i oglądać Late Late Toy Show w specjalnych piżamach, które są produkowane przez irlandzkie firmy. Ale jest to rzeczywiście coś bardzo, bardzo, bardzo mocno wpisanego w irlandzką świąteczną tradycję. Także polecam, jest mnóstwo fragmentów tego programu, możecie zobaczyć, jaki on jest wesoły. Co roku ma on swój motyw przewodni, w tym roku był to Czarnoksiężnik z Krainy Oz. Życzę wszystkim wesołych świąt, odpoczynku, fantastycznego czasu spędzonego z rodziną i dużo, dużo siły na nowy, nadchodzący rok 2023.